Dzień dobry Słoneczka, z tej strony ciotka Irse. Witam Was na moim i Samca Alfa kanale we wtorkowym speedbuildzie. Słuchajcie, dzisiaj dla Was mam żółty starter, tak, żółty starter, nadal trochę w takim śnieżnym szyku i takiej świątecznej odsłonie, bo nie oszukujmy się, jeszcze jesteśmy jedną nogą przy stole, jeszcze czujemy smak karpika, jakby to dziwnie nie brzmiało i nadal mamy miejsce na kawałek serniczka. Więc tak, mam nadzieję, że święta spędziliście fantastycznie, bez jakichś ciężkich dram i dziwnych tematów z rodziną, a przede wszystkim, że Mikołaj czy też jakieś inne stworzenie związane z kulturą i legendami przyniosło Wam fajne dodatki, kolekcje, pakiety rozgrywki i wszystko inne związane z simami pod choinkę. To tak, za dużo nie będę mówiła o budowli, poza tym, że to jest starter, poza tym, że jest bardzo żółty, jest hipotetycznie dla dwóch simów, ale można spokojnie przerobić sypialnię na dwa pokoje. I będzie oczywiście do pobrania Galeria Irse osiemdziesiąt osiem. Słuchajcie, dlaczego nie będę się tak rozwijała nad starterem? Ponieważ chcę tak króciutko i dość szybko podsumować ten rok, jeżeli chodzi o Sims. Tak. Czyli robimy dzisiaj szybkie podsumowanie, bo powiem Wam, że jednocześnie działo się bardzo dużo i nic. Dlaczego bardzo dużo? Mieliśmy w tym roku jeden duży dodatek, dwa pakiety rozgrywki, oczywiście zero akcesoriów, bo przecież akcesoria umarły i aż osiem kolekcji. Więc wychodzi średnio co najmniej raz w miesiącu coś wychodziło. No, fajnie to brzmi. To tak, mieliśmy z dużych pakietów były licealne lata, które no, wydawały się, że będą przełomem, jeżeli chodzi o grę, bo nastolatki tak się nigdy za bardzo nie różniły od młodych dorosłych, nawet wyglądem, no i tak nie oszukujmy się, tak było trochę mech. W każdym razie mogliśmy dzięki licealnym latom pójść z nimi po prostu do, do szkoły. O wiele lepiej zostało to wykonane niż w przypadku uniwersytetu. Styl trochę podobny jak Witaj w pracy, co nie zmienia faktu, że trochę dodatek zbagowany, przez co choćby samiec na razie zawiesił rozgrywkę pokoleniową, ponieważ no, imprezy, żeby uciec na imprezy nie jest to takie łatwe, nie działa wszystko jak powinno. No cóż, jak to je, trochę więcej błędów niż powinny być na początku. Odnośnie dwóch pakietów rozgrywki dostaliśmy Ślubne Historie oraz Wilkołaki. Ślubne Historie dostaliśmy siedemnastego lutego, a Wilkołaki szesnastego czerwca. Jakby co, trochę więcej niż miesiąc później właśnie były licealne lata. Ale powiem tak, Ślubne Historie piękne, miasto cudo, rzeczy fantastyczne, rozgrywka zbagowana.
Nie wypał.
Słyszeliście. Po prostu zbagowana. Goście robili co chcą, chodzili jak chcą. Pan młody czasami się potrafił nie zjawić, czy też pani młoda. Dziecko nie sypało jak powinno kwiatuszkami, a już o pierścionkach nawet nie będę wspominała. Nie wiem jak wy, ale ja próbowałam kilkukrotnie zrobić imprezę weselną i poddałam się. Serio poddałam się, ale naprawdę ogromny plus za miasto. Ogólnie wszystkie te trzy takie większe dodatki do simów dały nam miasto, więc dla mnie bardzo spoko. Wilkołaki, no i tutaj miałam, troszeczkę byłam zawiedziona, jeżeli chodzi o ilość parcel w mieście. Wilkołaki też miały trochę bugów, nie oszukujmy się, tak, nie oszukujmy się. Od, musimy otrzeć łzę i grać po prostu dalej. Nie wiem, jak tam u Was z tą rozgrywką, no ale u mnie w pewnym momencie wilkołaki się tak zaczęły wieszać, że nawet restart no im nie pomagał. No przykre, bardzo przykre. Znów jeżeli chodzi o kolekcję, bo tutaj to się naprawdę dużo działo. Dostaliśmy pastelowy czar, codzienny nieład, oazę wystroju, małych obozowiczów, wnętrza z przepychem, karnawałowa moda małych modnisiów i księżycowy szyk, czyli osiem kolekcji. Osiem sposobów na to, żeby oczywiście zajrzeć do naszych portfeli, bo nie oszukujmy się, po to głównie kolekcje powstały, no i też trochę po to, żeby ściągnąć tych takich lepszych moderów do stajni I E. Za co fajnie, bo fajnie, ponieważ niektóre kolekcje zaczęły mieć współpracę z simmersami, z youtuberami związanymi z simami i to ja bardzo chwalę, naprawdę bardzo, bardzo chwalę, bo ostatnie dwie kolekcje, pastelowy czar i codzienny nieład, no, wywarły na mnie całkiem dobre, no, pozytywne wrażenie. W każdym razie, no, najbardziej głośno powinno być o oazie wystroju, ponieważ ona do pewnego czasu była do pobrania za darmo. Słuchajcie, idealna polska cena, za darmo, czujecie to? I E coś dało za darmo. Jak dla mnie bardzo spoko, Oaza wystroju jest bardzo ładną kolekcją, a jeszcze mnie, jako że była w bardzo, bardzo promocyjnej, zerowej cenie, no to słuchajcie, nie bylibyśmy cebulandią, gdybyśmy nie korzystali. W każdym razie tak, jeżeli chodzi o resztę kolekcji, to powiem tak, z wnętrza z przepychem myślałam, że trochę więcej będę korzystała, no ale nie korzystam. Mali modnisie i te wszystkie kasowe, no to akurat nie ja, ale samiec wielokrotnie opowiadał o nich. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o podgląd dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jeżeli chodzi o Simsy. Oczywiście zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania i słyszymy się w czwartek. No to co? Buziaki. Pa, pa.